To będzie bardzo multimedialne i nowoczesne biuro prasowe z wykorzystaniem wszystkich dostępnych obecnie technologii. Znajdą się tam filmy wideo, podcasty radiowe, analizy, komentarze. Będzie ono w pełni zintegrowane z Facebookiem. BRE Bank to nie tylko bankowość korporacyjna, to też bankowość detaliczna, to duży dom maklerski, spółka faktoringowa, leasingowa. Chcielibyśmy, żeby pod adresem media.brebank.pl dziennikarze mogli znaleźć wszystkie te treści, analizy i komentarze produkowane przez całą naszą grupę.
Zdecydowaliśmy się wprowadzić nowe biuro prasowe Grupy BRE Banku, ponieważ uważamy, że obecne media rządzą się trochę nowymi prawami. Liczy się przede wszystkim szybkość informacji, tych informacji jest bardzo dużo. One często są dla przeciętnego użytkownika zbyt skomplikowane. Ideą naszego biura prasowego jest to, żeby przede wszystkim dać dziennikarzom, blogerom czy specjalistom z naszej branży możliwość dostępu do fajnych materiałów prasowych przez cały czas, dzięki czemu będą oni mogli szybko, w szybki sposób dostawać różne informacje o BRE Banku czy też o rynku bankowości i nie tylko.
Od teraz pod tym adresem będzie można znaleźć nie tylko poranne komentarze Ernesta Pytlarczyka, ale również analizy analityków z domu inwestycyjnego BRE Banku, czy raporty dotyczące rynku deweloperskiego sygnowane przez BRE Bank Hipoteczny.
Chcemy dać naszym odbiorcom możliwość przeglądania tych treści wszystkich w jednym miejscu. Taka multimedialna forma, jaką chcemy przyjąć w tym biurze prasowym, naszym zdaniem może uprościć w pewien sposób przekaz tych trudnych jednak tematów jak bankowość czy jakieś pobliskie jej dziedziny. No i nadać trochę taką ludzką twarz.
Coraz częściej z dziennikarzami komunikujemy się nie tylko za pomocą tradycyjnych form, takich jak telefon czy e-mail, ale również przez Facebooka, przez przesyłanie sobie linków do wiadomości multimedialnych. Od teraz każdy dziennikarz będzie mógł w bardzo łatwy sposób wstawić na przykład na swojego bloga film, który my przygotujemy, czy analizę, która go zainteresuje.
Wykorzystanie Facebooka ma nam również pozwolić na interakcję z dziennikarzami i blogerami finansowymi. Dla nas, pracowników biura prasowego, nie ma nic ważniejszego jak informacja zwrotna od dziennikarzy, czy też szybka możliwość zadania nam pytania i udzielenia odpowiedzi.
Mamy coraz mniej czasu i na przykład czytając jeden tekst w internecie możemy odsłuchiwać jakiś podcast albo oglądać film dotyczący czegoś innego i nie tracić czasu.
Jesteśmy przekonani, że wiadomości i materiały multimedialne będą zdobywały coraz większą popularność i w dużej mierze będą zastępowały tradycyjne teksty. Chcemy wyjść naprzód tym tendencjom i jako pierwsi wykorzystać je w pełni. Zachęcam wszystkich do korzystania z adresu media.brebank.pl.